Słuchajcie, nagrałem już shorcika, rolkę, czy jak to tam się zwie, związane z tą kartą. Mogę wam właśnie pokazać, ona jest już w portfelu u mnie włożona, zainstalowana. Jak będzie głośno grała z portfela, postaram się to od, odpalić. Ta karta, mimo że to jest skórzany portfel z aluminiowym tutaj wsadem, no gra bardzo głośno. Karta mała, jeżeli jeszcze nie widzieliście na Instagramie, to wam pokażę tutaj, tak króciutko. Pewnie nie będzie ostrzyło na kartę, ale fa- fajna. Grubości dwóch kart kredytowych. Myślę, że dokupię jeszcze kilka, bo zamiast AirTagów jest o wiele fajniejsza opcja, czy w jakąś torebkę ze sprzętem, czy w plecak, czy gdziekolwiek. No, dla kobiet polecam do, do torebek, dla mężczyzn polecam do portfeli. Ja nie gubię rzeczy za często, ale tak jak wam mówiłem we wcześniejszych ujęciach, nie, nie lubię gubić materiałów wideo i nie chciałem też zgubić portfela. Portfel to jest, wiadomo, ważna rzecz.